Alokazje, które pojawiły się w Biedronce, przeszły moje najśmielsze oczekiwania. Dzień dobry, cześć. Jak sobie pomyślę, jakie to egzemplarze się pojawiły, to jestem w szoku. Za dwadzieścia złotych te, które jeszcze do niedawna kosztowały po sto dwieście złotych, teraz są na wyciągnięcie ręki. Poza tym są też rośliny trochę większe, takie jak kluzje czy fikusy. Takiego jednego fikusa pięknego zabrałem, tego z zielonymi prześwitami, bo już od dawna o nim marzyłem. No i jak go zobaczyłem, to od razu go brałem. Są też mniejsze fikusy, ale to nie wszystko, bo ta dostawa jest naprawdę rewelacyjna. Poza tym znajdziecie małe Monkey Mask, monsterki, ale też wielkie, bo w doniczkach siedemnaście centymetrów, skrzydłokwiaty, tak, Diamonds, coraz częściej się pojawiają, ale za każdym razem są coraz piękniejsze, tak mi się wydaje. Chyba trzeba zakupić kolejnego, to już chyba będzie mój czwarty. I tu jeszcze duże skrzydłokwiaty zwykłe się pojawiły, te, które ostatnio można było również kupić. Ja takie dwa kupiłem i świetnie wyglądają. Niebawem będą razem. Jeszcze miksy w osłonkach za dwadzieścia pięć złotych. Osłonki całkiem spoko. Rośliny różne. Te patyczaki były fajne. A na koniec jeszcze rzut oka na to, co do ogrodu, bo są różne krzewy owocowe, ale też i kwitnące. Tutaj macie jeden z kodów.